Dzień dobry, z tej strony Wujas.
Sandwich.
Zapomniałem, flick, zapomniałem strzelić, a flickshota zrobiłem. Flashuję mida i uwaga.
Pod oknem.
Mówiłem.
Magic.
Kurwa. Jak to jest w życiu, że jest tak, a jakby to było, jakby tak nie było.
Ten tańce kurwa jakieś.
Ojeju.
Ten co? Oho.
Kurier.
Kurwa, kopertę narysował i wszyscy.
Ty, ja nie wiem nadal.
Nie zajebany jesteś?
No, <laughs> nie mam pojęcia.
Koperty, kurwa.
Aha! Kurwa mać, ty <laughs> miałem taki zachuj, jakbyś mi nie powiedział, to ja bym nie zgadł tego, nie?
No ja nie wiem.
Kopertonusz. Kopertonusz. No. Nie no, Lufa.
Ty, no dalej? Co jest?
Luffy ma, Luffy napierdala.
Ty nadal nie zgadniesz? O. Kurwa, było blisko. Na górze róże, na dole jabłka, Exus pomylił kajaki z butami od Nike'a. Kurwa, trochę kwadratowo. <laughs> Próbuję się rozjebać. Zobaczymy, czy się uda. Ty.
Już koło nie skręcało
No patrz, ja jestem niezniszczalny! Nie! O ty mały flecie!
Kogo nie ma dwunastego?
Kurwa, mnie wyjebało teraz. Ale nie ma i tak dwunastej osoby.
No właśnie to się pytam kogo.
Jakim? Jakim kurwa cudem Rozjebałem się w taki sposób?
ściąga D C I ta.
Misiuniu?
Tak?
A co ty dzisiaj jadłeś, skoro nie zjadłeś obiadku ode mnie?
No kebona. No. Szczerze?
Ale miałeś to ze mną przeżyć.
Ale to nie było przeżycie takie.
O sto osiemdziesiąt obróci.
Dziwko jebana.
To nie.
Mocek do mnie bezpodstawnie, no.
Super.
Kurwy jebane psy pierdolone! Jebać wam stare! I ojcu!
Nie ruszaj się!
O kurwa, ty przejdę przez to? O ja! O kurwicie la...
Widziałem, widziałem.
Amigos. Co się dzieje?
Mocek, klocek!
Wysp kurwa klucze i zakop.
O!
Nie no, nie dojebaj!
Szpero pierwszy drifcik kondom wjechał.
O kurwa, ktoś wyleciał.
To auto jest jakieś spierdolone ogólnie.
No jest, jest.
Ekstra, ekstra, ekstra! Że spierdalać mocek?
Pago, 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 cel. Bo już kurwa jestem, wiesz, you know, żyję D C I T i zostawiam pułapki na zombie. No nie wiadomo czy...
Ale ja jestem zombie, tak?
Nie wiadomo czy cię...
Wyglądam jak zombie?
Nie wiadomo czy cię... A co, ja wyglądam jak zombie grając w D C I T?
A ja wyglądam jak zombie będąc sobą? Wyglądając jak Ola?
Nie. No ale wiesz.
To czemu zostawiasz na mnie pułapki? Jak wiesz, że nie jestem zombie.
Jakbyś była zombie, ale tylko zombie może wejść w pułapkę.
Ale wyglądam jak zombie?
No to kurwa jakby zombie się wkradło w dom i zabiło kogoś chciało zabić. To nie, nie da rady ty.
Aha, czyli to nie na mnie pułapki, tylko na Jimusia.
No jakby Jimuś był zombie na przykład.
Aha.
Bo go White Walkers ujebią.
No spoko. Super, że grałeś Kapero.
Który jesteś?
Nie.
Nie! Dobrze, Kapero.
Ty kurwicielu!
Ale kurwa, co tu się dzieje? Wypierdalaj!
Nie no, nie.
Nie.
Ej, chodźcie szybko, chodźcie szybko ekipą do torebki z krwią. Chodźcie, chodźcie, halo.
Jakiej torebki z krwią?
No, chodźcie tu do mnie. Tutaj. Chodźcie. Tu, przy Hamiltonie. Tomuś! Masz streama po polsku czy po angielsku?
Co streama?
Steama.
Steama mam po angielsku.
To podejdź do tego i przeczytaj napis.
You cannot drink.
Co ma kurwa?
Co jest?